Pan Andrzej Wasilewski, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana.
Jesteśmy dzisiaj już po konferencji prasowej. Jak wrażenia w ogóle z całej konferencji?
No, bardzo przyzwoite. Bałem się, żeby nie było jakichś takich elementów, które kojarzę z niektórych imprez, gdzie są freak fighty. Na szczęście u nas tego nie było. Myśmy dosyć starannie wybrali panów, których zaprosiliśmy, daliśmy szansę, możliwość, dogadaliśmy się, porozumieliśmy się, żeby zawalczyli na naszej gali. Jako totalny dla nas eksperyment, budzący duże kontrowersje, szczególnie oczywiście w środowisku takich bardziej hard kibiców bokserskich. Myślę, że było wszystko elegancko. Ja kategorycznie powiedziałem sobie, nie życzę i nie akceptuję i się nie zgadzam, żeby koło szanowanych sportowców, najlepszych polskich pięściarzy usiedli panowie, którzy zaczną do siebie, nie wiem, wyzwiska rzucać, czy wodami, wodą się polewać, czy, czy będą zachowani jak na konferencjach tych pani, pani Linkiewicz i pani Godlewskiej, którą kiedyś widziałem. To jest w ogóle nie mój świat i na to nie absolutnie na imprezach naszych na to przyzwolenia. I panowie, którzy zostali wy, jakby wybrani i zaakceptowani, wzajemnie się zaakceptowaliśmy. Myślę, że dzisiaj się bardzo elegancko zachowali. Dosyć starannie myślę, że zostało to na konferencji oddzielone w dwie strony z szacunkiem, że jeden rząd to byli pięściarze zawodowi, czyli ludzie, którzy chcą, chcą, próbują, żyją z boksu, chcą ustawiać swoją przyszłość, rodzinę, wykonując ten zawód, a drugi są pasjonaci sportu walki, którzy żyją najczęściej z czegoś innego, wręcz nawet czasem dokładają do tej pasji, bo muszą płacić za różne rzeczy, ale nie są to goście przypadkowi, nie są to panowie przypadkowi, są panowie, którzy od iluś lat trenują te sporty walki. I wybraliśmy też takich, którzy wszyscy wcześniej już jakiej walki stoczyli w, przy, przy, przy udziale kamer telewizyjnych i tak dalej, bo chcieliśmy ograniczyć ten efekt, że może ktoś panu wejdzie do ringu, go zamuruje, <laughs> nic nie zrobi i tak dalej. Konferencja moim zdaniem padła bardzo przyzwoicie. Może nie było czegoś, co niektórzy z panów oczekiwali, jakichś właśnie takich bardzo kontrowersyjnych zachowań. To jest tak, jak powiedziałem, myśmy to specjalnie się na to nie zgodzili, pod tym kątem staraliśmy się zorganizować, żeby znaleźć taki kompromis, czyli to są freak fighterzy, ale szanujący siebie yy, wiele lat w sporcie niewyczynowym, ale, ale tak głęboko amatorskim. No i teraz pytanie, jak te walki będą wyglądały. Dużo łatwiej jest stoczyć walkę, która nie wygląda beznadziejnie w M M A, bo jeżeli panowie nie potrafią się właściwie uderzyć rękami, technikami uderzeniowymi czy, czy, czy ręce, nogi, no to zawsze mogą się złapać, przewrócić i tam brzydko tarzać, ale, ale coś tam się dzieje. W boksie to nie jest takie w cudzysłowie proste. Ja, ja nie neguję, nie twierdzę, że boks jest trudniejszy od M M A. Natomiast trudniej jest w boksie w porównaniu do pięściarzy zawodowych wyglądać w miarę poważnie na ringu. O to mi chodzi. I, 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 i zobaczymy. No, tu konferencja pierwsza ok. Mam nadzieję, że kolejne, bo pewnie będą kolejne, będą mniej więcej na tym samym poziomie, czyli jednak dużo bardziej sportowe niż takie zupełnie freakowe. A walki to będziemy wiedzieć po, po, po gali. To jest duży raz eksperyment, może i dosyć odważny, ale myślę, że warto spróbować.
Ale ja pamiętam, że Artur, tutaj uczestnik walki wieczoru, też tu nieźle dokazywał kiedyś w kwestii tych, można powiedzieć, trash talków, <laughs> freak fightów.
Tak jest, nawet podobno, podobno nawet z, do pana z urody, pan razem ze mną się rozdzielał <laughs> z Krzysiem Zimnochem w kilkadziesiąt metrów stąd No tak się to wydarzyło.
Znaczy nie freak fightów, ale powiedzmy zachowania, zachowania.
Ja przyznam szczerze, że właśnie ja jestem ortodoksem i mnie takie zachowania się strasznie nie podobają, ale siła tego wydarzenia, które było niewyreżyserowane, siła medialna była taka, że już w ogóle nikt nie patrzył na walkę Andrzeja Gołoty i konferencję Gołoty, tylko jakieś miliony wyświetleń, zainteresowanie tą bójką, która, tak jak mówię, z punktu widzenia sportowego to obrzydliwa rzecz, że się dwaj koledzy na konferencji zaczynają bić, bo krzywo na siebie spojrzeli. No ale ten świat dzisiaj jest taki no troszkę chyba inny niż, niż był, jak ja się zacząłem interesować sportem mając kilkanaście lat.
Ja bym się nie zgodził, bo pamiętam wydarzenia typu Chisora, Kliczko, gdzie Chisora opluł. W ogóle uważałem, że w takim momencie powinna być walka odwołana kompletnie, no ale nikt nie zaryzykował tutaj powiedzmy jakiejś takiej postawy. To też nie jest tak, że boks jest całkowicie bez winy tutaj w...
Zgoda, tam jeszcze była druga przygoda Kliczko z jednego pola, a drugiego z Policzkowo, zdaje się, z braci Kliczków. No Dareka znam osobiście, jest bardzo specyficznym zawodnikiem, ciężko mi powiedzieć, czy to było wyreżyserowane przez niego, bo bracia Kliczkowie o tym nie wiedzieli, czy on to planował zrobić, czy to był efekt chwili. Natomiast ja takich, jako ten ortodoks bokserski, takich zachowań nie pochwalam. I tu jest właśnie to taki trochę dualizm, że wpuszczamy niby freak fighterów, ale jednak staraliśmy się ich dobrać. Podkreślam to. A. Z umiejętnościami, B. W miarę przewidywa-, przewidywalnych. Zobaczymy, jak to wyjdzie w czasie walk.
Panie Andrzeju, na co liczycie? Jaki, jaką ilość mniej więcej sprzedaży, subskrypcji, jeśli podjęliście już decyzję o pay-per-view?
Przede wszystkim tutaj może zabrzmi to zupełnie nieprofesjonalnie, ale myśmy żadnych, że tak powiem, nie robili rachunków pay-per-view, ponieważ to jest kompletnie dla nas nieznany obszar. Nigdy w życiu nie organizowałem gali bokserskiej bez udziału telewizji. Kilka gal sprzedawałem pay-per-view, ale zawsze motorem napędowym, medialnym, mediowym była, była duża stacja telewizyjna, więc to jest zupełnie inny świat. Więc imprezę tak czy inaczej bez pay-per-view, czy, czy będzie, czy nie będzie, sprzeda się lepiej, czy gorzej, oczywiście robimy, to, już, to jest już w stu procentach pewne. Sami jesteśmy ciekawi, co z tego wyjdzie. To jest dla nas duży eksperyment. Myśmy zorganizowali chyba sto dziewięćdziesiąt dwie czy sto dziewięćdziesiąt trzy gale, no i dopiero po takim długim czasie pierwszą galę robimy bez udziału telewizji. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ale też klient zaczął inaczej reagować w dobie koronawirusa. To jest akurat chyba ta pozytywniejsza strona koronawirusa, że, na, że jeśli chce mieć dostęp do wydarzenia, to musi za nie zapłacić.
Szczerze mówiąc, nie wiem, mam nadzieję, że właśnie już tego trzydziestego maja, którą prawdopodobnie zrobimy galę, no to już będziemy mogli się poruszać, będziemy mogli iść na działki, jeździć do kolegów na grilla, na ognisko i tak dalej. Pewnie wszyscy jesteśmy bardzo do tego wytęsknieni. Natomiast no, liczę na to, że walka wieczoru stricte bokserska jest na polskie warunki naprawdę chyba topową walkę, jaką dzisiaj w Polsce można zrobić. Ze dwie, trzy walki następne też będą ciekawe. Bardzo ciekawa walka Mateusza Masternaka. Adam Balski wraca po kolejnej kontuzji pech, Damian Kiwior, Paweł Stępień po kontuzji, po operacji. No w tym naszym boksie profesjonalnym są takie obciążenia treningowe, że niestety kontuzji jest mnóstwo, strasznie dużo. I, i jestem przekonany, że będzie duży ładunek bokserski, duży ładunek medialny, A być może dodatkowo te właśnie dwie czy trzy walki freak fighty dołożą kolejny, kolejny swój, swoją cegiełkę. Miejmy nadzieję, zachowując się do końca elegancko i tutaj nikomu nie, nie będąc sprzecznymi jakby z ideami sportowymi, które no, jednak wszyscy wyznajemy.
Nie obawia się pan tego, że przedłużając te kolejne okresy treningowe, tak, te organizmy są poddane ekstremalnemu przeciążeniu, że nawet właśnie w tej walce wieczoru domniemanej. Ja oczywiście wiem, że, Ar- że Artur się przygotowuje profesjonalnie. Nie wiem akurat, jeśli chodzi o Łukasza Różańskiego, ale myślę, że on takiej szansy też nie przegapi i będzie pilnował. Nie obawiacie się tego, że no, tu gdyby się coś wydarzyło, to, to katastrofa by była dla takiego eventu?
To znaczy, szczerze mówiąc, po pierwsze mamy miesiąc jeszcze do imprezy, czyli wyobrażam sobie, tak nie jestem szkoleniowcem i tak dalej, ale wyobrażam sobie, że mając tę informację, że przesuwamy o osiem dni walkę, to y, oba teamy pewnie kilka najbliższych dni leciutko zluzują trening, żeby odpowiednie organizmy troszkę się, się zregenerowały. Uczciwe i sprawiedliwe jest to, że obydwoje zawodnicy się dowiedzieli o tej pomyśle, propozycji obydwoje zaakceptowali w tej samej chwili. Więc absolutnie to dotyczy równo obydwu. To jest decyzja, która kiełkowała dzisiaj od południa w mojej głowie, bo usłyszałem dzisiaj, co wygłosił, nie pamiętam, czy był minister chyba zdrowia, jak będą etapami z, z obostrzenia ten lockdown będzie popuszczany. No i dokładnie kilka minut przed konferencją, przed rozpoczęciem konferencji prasowej z obydwoma zawodnikami żeśmy porozmawiali.
Liczycie na duży udział kibiców w tym wydarzeniu, czy po prostu chcecie zbadać, to jest jakiś dodatek, który wam w tej chwili doszedł, ale też obiekt, który trzeba zagospodarować, tak, bo jednak w przypadku gali zamkniętej byłoby zupełnie inaczej.
No, w przypadku Rzeszowa nie mam najmniejszych wątpliwości, że my te pięćdziesiąt procent obiektu szybko sprzedamy, ponieważ raz, że Podkarpacie jest bardzo spragnione boksu, dwa, że Łukasz jest bardzo popularny, Artur w całej Polsce jest popularny, więc szczerze mówiąc nie mam żadnych wątpliwości, że te bilety szybko, szybko zostaną sprzedane, tyle ile będziemy mogli sprzedać.
Zapytam pana, bo też jeśli chodzi o Artura, to macie nowy model współpracy, tak? Pan mówił o tym wywracaniu stolika <laughs> kilka razy przez Artura. Jak w tej chwili już wszystko ułożyło się tak, że, że każdy wie, co ma robić i już w tej chwili nie będzie żadnych absolutnie zmian?
Artur jest jak taki ostry ogier. Jak już wie, kiedy ma startować i co robić, to się uspokaja. Natomiast w momencie, kiedy jeszcze nie ten, ten wyścig czy galop <laughs> nie, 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 nie idzie w kierunku, w kierunku walki, to, to bardzo się, tak powiem, nerwowo, emocjonalnie sam z sobą szarpie z wszystkim dookoła. Te rozmowy niektóre nie są, że tak powiem, proste. Artur musi wszystko przemyśleć, najpierw wybucha, natomiast jak widać, to no już znamy się na tyle, że, że, że wiemy, jak sobie rozmawiać. Czasami to trwa zamiast godziny to trzy dni, natomiast, natomiast dochodzimy do porozumienia, to jest najważniejsze.
Rzeszów, tak kojarzy mi się Dawid Kostecki. Coś przewidujecie w ogóle takiego, żeby chociaż minutą ciszy uczcić pięściarza, który był u pana, powiedzmy, oczkiem w głowie przez pewien czas. Myślę, że bardzo wiele mu pan pomógł. Ja to obserwowałem też gdzieś w jakiś sposób. I druga sprawa, no, że kibice też jednak mimo wszystko, mimo tych wszystkich jakby dodatkowych elementów, które gdzieś tam się pojawiały, były, wiadomo, nie był, był nietuzinkową postacią na różnych sferach. Coś przewidujecie?
Ja myślę, że chyba nie, bo mam wrażenie, że po kilku latach czy, czy po dłuższym czasie to już jest takie troszkę Nie, nie wiem, czy to, czy, czy, czy to osiąga, osiągnęłoby, że tak powiem, zamierzony cel. Natomiast no, my staramy się Dawida mieć w sercu, pamiętać tych najlepszych elementów czysto sportowych, tych kilku czy kilkunastu, bo razem było ich kilkadziesiąt, ale tych bardzo kilkunastu udanych walk. Tej jednej walki przegranej, którą pamiętam świetnie z Rashidem Kanfua w Krośnie. No niestety walka, która moim zdaniem chyba nie do końca sprawiedliwie została przegrana na Polsce Boxing Night, którą organizowaliśmy. Z kim on przegrał? Z Andrzejem, Andrzejem, już nawet nie pamiętam zawodnika, przepraszam. No to, to, to nie był Dawid. To był Dawid po ostatniej odsiadce, to był Dawid nieprzygotowany, to był Dawid, którego trener Łapień chciał w ogóle wycofać z tej, z tej, z tej walki, ale nie bardzo już było jak.
Mówi pan o tym zawodniku z Nowego Sącza.
Tak, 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 tak.
Tak, zapomniałem też, nazwisko mi umknęło, ale
Konferencja trwa dzisiaj trzy godziny, troszkę już głowa zmęczona.
tak, tak. To jest jasne, roz-, rozumiem to. Zapytam jeszcze w ogóle o właśnie te freak fighty. Wyobraża pan sobie kiedyś w przyszłości taki event i załóżmy pojedynek ostatnio taki Bena Askrena z Jake'em Paulem. Wyobraża pan sobie, żeby na pana evencie gdzieś takie wydarzenie było? Bo jednak to jest też znak czasu w pewien sposób. My możemy tego nie akceptować, możemy być ortodoksami, ale jednak młodzież ma swoje prawa, a coraz będziemy sięgać po tych młodszych kibiców, tak?
No i to, to była właśnie główna przyczyna, trafił pan w sedno tego, że zacząłem w pewnym momencie, najpierw, najpierw z automatu odrzuciłem takie pomysły, a potem zacząłem się przyglądać, co się odbywa. Oczywiście bardziej w M M A, bo tam jest troszkę to łatwiej zorganizować, więcej jest dzisiaj chętnych, dużo więcej ludzi trenuje M M A i tak dalej. Natomiast po tej obserwacji zobaczyłem, uzmysłowiłem sobie, że są dwa rodzaje freak fightów. Freak fighty, których, jak mówiłem wcześniej, nie akceptuję, które po, po, polegają na tak wielkim zbudowaniu kontrowersji, że element walki, sportu w ogóle nie istnieje, tylko jest jedna, jeden cel, wzbudzenie zaskoczenia, zszokowania i tak dalej. A są freak fighty, które na przykład fundowano przez lata K S W, świetnie opakowane, ciekawe nazwiska. I, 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 i ja, że tak powiem, pierwszej grupy absolutnie nie szanuję, drugą, drugą szanuję. No, faceci, którzy bardzo ciężko trenują, to już to chyba w kółko, bo trwa nasza konferencja dosyć długo, ale, ale panowie, którzy na tych samych warunkach na co dzień gdzieś pracując, trenują po, po pracy od lat jakieś tam sporty walki, chcą się z sobą sprawdzić, zachowują się grzecznie, kulturalnie. Sprawdźmy, czy to będzie wartość dodana do, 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 do imprezy, czy wręcz może być kompletnie nie, bo jak się okaże, że to że, że po prostu w żenujący sposób wygląda, no to więcej tego nie powtórzymy.
No załóżmy tak, kojarzę sobie, że był gdzieś nagrany też sparring Mamed Chalidow kontra Mateusz Masternak kiedyś. E, oczywiście ja rozumiem, że, że zawodnik M M A, gdzieś tam pięściarz. Załóżmy teraz jest Michał Materla wolnym zawodnikiem, może dysponować zestawienie go właśnie z kimś, Adam Balski albo powiedzmy tego typu zawodnicy gdzieś wagowo, żeby to się też w pewien sposób zgadzało. No myślę, że to było, byłby to w pewien sposób, ja bym tego w ogóle freak fightem nie nazwał, ale powiedzmy taką walką, no, przyciągającą ogromną uwagę i myślę, że tutaj nie zostałyby uchybione, e, nawet nie można by było właśnie tego nazwać w ten sposób.
No przede wszystkim trzeba powiedzieć jedną rzecz, że M M A jest stylem dużo bardziej przekrojowym. Jednym z elementów są techniki uderzania zaciśniętymi pięściami. Trochę inna postawa, inna praca nóg, no bo trzeba się szykować do obrony lub ataku innych technik, przed innymi technikami, używać innych technik. Natomiast rzadko się zdarza, żeby zawodnik, który ma być wszechstronny w M M A, był w stanie podjąć jakąkolwiek rywalizację w węższym znacznie elemencie, czy elemencie stricte bokserskim. Ale takie przypadki znam, znam kilku zawodników M M A, którzy naprawdę bardzo przyzwoicie boksują i nie mówmy nigdy nie, tak? Natomiast no, ostatnio się odbywa, jedna z grup bokserskich robiła kilka walk, jednego z fajnego, bardzo sympatycznego zawodnika M M A, który chyba wszystkie te walki bokserskie przegrał. Szczerze mówiąc, nie do końca wiem, jaki to miało sens. Nie wiem, cztery walki chyba przegrał, już nie pamiętam. Nie wiem, czy to coś wnosiło, może po prostu biznesowo się spinało i taki był wyłączny cel, bo do boksu to nic nie wnosiło, do eventu chyba całego, no inaczej, może ja tego nie widzę, ale, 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 ale myślę, że po prostu się odbyła walka, gdzie się coś tam sprzedało i może jakiś sponsor za tym zawodnikiem przyszedł i, i, i się te walki odbyły, natomiast no to chyba generalnie nie jest kierunek, no bo jednak, tak jak powiedziałem, no zawodnicy M M A są, chcąc, muszą być dużo bardziej wszechstronni, nie mogą być tak skoncentrowani na, na czyst-, technikach czysto bokserskich. Był taki moment, kiedy się wydawało, że nie da się adoptować z kickboxingu zawodników do boksu, a jednak z czasem okazało się, że ważniejszy jest charakter sprawdzony już w kickboxingu, a potem przestawienie się jednak troszkę w stronę boksu, no ale jednak to było dużo bliżej niż M M A.
Oni, kickbokserzy, sprawdzają się chyba w walkach na gołe pięści, bo bez kickbokserów chyba te gale, gale walk na gołe pięści by się nie odbyły, tak bym powiedział, nawet, nawet górnolotnie.
No ja myślę, że najśmieszniejszą postacią jest e, bardzo sympatyczny człowiek, który był, no umówmy się, drugoligowym pięściarzem walczącym w szczycie swojej formy w kategorii sześćdziesiąt dziewięć kilo, który na jednej z serii imprez walk na gołe pięści znokautował wszystkich tych dwumetrowych e, e, mówimy o Tomku Gromadzkim, wszystkich ponokautował i nawet myślę, że zrobił potężny problem organizatorowi, bo jak on ma sprzedawać, że te walki są dramatyczne, skoro przychodzi drugoligowy pięściarz z kategorii powiedzmy siedemdziesiąt dwa kilo, sześćdziesiąt dziewięć i nokautuje facetów, którzy ważą po sto trzydzieści kilo, czyli pokazuje, że nic nie potrafili, tak?
Mówimy o Tomku Gromadzkim, tak?
<laughs> Myślę, że organizator ma tutaj teraz problem, bo obnażyło to ten, tą ideę tych walk tak naprawdę.
Panie Andrzeju, mocna rywalizacja tutaj widziałem, Adam Balski, on już w pełni wraca, mocna rywalizacja w kategorii cruiser. Mateusz Masternak, ja też pytałem między innymi, bo to tak można powiedzieć, tak jak w M M A waga półciężka jest tą polską wagą, to tu też ten cruiser jest, nawet bardzo podobnie się zgadza wagowo, jest tą polską kategorią. Liczycie na jakieś takie polsko-polskie pojedynki? Jest jakiś w ogóle pomysł pojedynku, który oprócz tego Artura Szpilki i Różańskiego gdzieś w przyszłości rozgrzeje tą scenę boksu?
My w grupie mamy tak, Krzysia Włodarczyka, Krzysia Głowackiego, Adama Balskiego, Mateusza Masternaka, czyli czterech kruzerów.
Wszyscy się lubią?
Raczej się wszyscy lubią i szanują. I raczej na dzień dzisiejszy ciężko sobie wyobrazić jakąś walkę między nimi, ale nie mówmy nigdy, nigdy, że nie, dlatego że po pierwsze część z nich z zawodnikami, którzy już zdobywali tytuł mistrza świata czy tytuł mistrza Europy, jak nie będzie bardzo ciekawych walk, a różnie się może toczyć sytuacja w tych federacjach światowych, to może rzeczywiście, jeżeli walka była duże emocje, zawodnicy będą chcieli, będą, będą wygenerują się gaże, które ich satysfak-, będą satysfakcjonować, to, to, to być może tak. Kiedyś mi się wydawało to niemożliwe, ale staram się jednak mieć w miarę otwartą głowę, co nie jest proste przy, przy tym, jak raczej mam dosyć mocny charakter, ale jednak staram się raczej otwierać się na nowe doznania, stąd ten eksperyment, pewnie zaskakujący dla wielu z tymi freak fightami.
Knockout Promotion ma nowego trenera też. Widziałem, że jest zaangażowany trener. Jesteście zadowoleni z jego pracy, bo też kibice gdzieś pytają na przykład, czy Szeremeta wróci, trenuje, gdzieś tam pojawiają się te migawki.
Jesteśmy, zrobiliśmy kolejną próbę, eksperyment. Życie nas trochę do tego zmusiło, ale może i dobrze się stało. Na kilka miesięcy nas przyjechał solidny, znany amerykański yy, trener. Ciekawostka, jako pięściarz sparował jeszcze z Mahomedem Ali, więc taki smaczek historyczny jest fajny. Yy, widać po kilku tygodniach, że to docelowy model nie jest. Pan jednak po pierwsze mieszka w Nowym Jorku na stałe, po drugie pewnie już też nie jest najmłodszy, jednak boks się zmienia i tak dalej. Natomiast z całą pewnością te ładne kilka tygodni, czy, czy, czy to razem będzie chyba około dziesięciu tygodni, to na pewno naszym zawodnikom, którzy w tym czasie nie mieli poważnych startów, na pewno nie zaszkodziło. Trochę może i archaiczniejsze, że tak powiem, niektóre elementy treningowe, troszkę tarcza może inna, może się tak nowoczesna, ale z kolei to taka wielka klasyka amerykańskiego boksu. I takie, takie popracowanie troszkę innymi partiami mięśni, troszkę inaczej, na pewno naszym zawodnikom nie zaszkodzi. No ale te, temat, że tak powiem, zorganizowania od, od, od początku pełnego składu trenerskiego stałego oczywiście jest. Mamy jakieś pomysły, pewnie około dwóch, trzech dni, dwóch, trzech tygodni ogłosimy.
To co, dziękuję bardzo za rozmowę, za kompendium praktycznie wiedza. Myślę, że z panem mógłbym długo na temat boksu rozmawiać. Jest...
Ja z panem widzę też.
No, cieszę się, bo, bo myślę, że jest wiele tematów, które chęt, chętnie bym przedyskutował, a też e, gdzieś obserwuję to wszystko, no i wydaje mi się, że, że tutaj akurat ten pojedynek może szarpnie ten boks polski do przodu, że będzie, będzie tak jak kiedyś było Szpilka Adamek, gdzieś tam liczono właśnie na, na to szarpnięcie. Ono było przez pe- w pewnym momencie, a w tej chwili po prostu myślę, że kibiców zainteresuje. Co, życzę powodzenia, życzę dobrej sprzedaży i zadowolenia z wyników też.
Bardzo dziękuję. Chciałem powiedzieć, że to może sobie do, dodam z taką trochę złośliwą uwagę, ale absolutnie głęboko w nią wierzę, że jest prawdziwa i, i jest absolutnym faktem, to to, że walka Adamek-Szpilka była wielką szansą dla polskiego boksu, ponieważ zainteresowanie było przeogromne, rekordowa sprzedaż pay-per-view.
Niestety było tak, tak wysoka sprzedaż pay per view, że pewnych ludzi w stacji telewizyjnej, z którą wtedy współpracowaliśmy, to irytowało i po prostu stali na rzęsach, żebyśmy więcej nie dostali możliwości organizacji takich gali. I używając argumentów, po co tyle pieniędzy wydawać na zewnątrz, po co Andrzejek, przyjaciel prezesa Solorza, ma tyle pieniędzy zarabiać, takie argumenty padały, trafiły niestety trochę na podatny grunt i, i to jest jakby nic złego. Natomiast to, że samemu nie potrafili nic zrobić i zepsuli ten produkt, a teraz odtwarzają to serię gal przez te nazwiska, oprócz jednej walki, walki wieczoru, to te walki są żenujące zupełnie. To po prostu pokazuje, że my Polacy czasami potrafimy zdusić kurę, która być może znosiłaby wszystkim złote jajka, a dała szansę kibicom na, przez to, że były pieniądze, na naprawdę poważne wydarzenia sportowe. No, nasze cechy narodowe przeważyły, wszystko zostało zniszczone i, i tyle.
Ja tego nie skomentuję, jestem biernym obserwatorem wydarzeń <laughs> bokserskich i rynku. Dziękuję bardzo.